Cześć! W tym materiale wideo opowiem o telefonach z linii Note, Note20 i Note20 Ultra. Nowe urządzenia wyróżniają się przede wszystkim designem. Bardzo ciekawe wykończenie, matowe, opalizujące, które samo w sobie już przykuwa wzrok i nowa wersja kolorystyczna. Do tej pory żaden telefon z linii Note nie mógł pochwalić się takim pięknym, miedzianym kolorem. Jeżeli chodzi o różnice pomiędzy urządzeniami, tutaj mamy dwa rozmiary. Jeżeli chodzi o ekrany, większy model posiada 6,9 cala, mniejszy model 6,7 cala. Mniejszy model natomiast może skusić jeszcze tych, którzy wolą ekrany płaskie od zagiętych. Mniejszy model posiada właśnie płaski ekran, podczas gdy w dużym modelu mamy tak zwany ekran bezramkowy, nieco zagięty na brzegach. Jeżeli chodzi o same ekrany, jest to oczywiście technologia Super AMOLED, która jest już wyróżnikiem w firmie Samsung. Niewątpliwie cechą wyróżniającą linię Note wśród wszystkich smartfonów, jakie są na rynku, jest rysik. Rysik w tym modelu jest schowany w telefonie, jak w poprzednich Note'ach. Jego wyciągnięcie sprawia, że od razu możemy zacząć pisać, notować, rysować na wyświetlaczu telefonu. Nowa funkcja, która pojawia się, to wyrównywanie tekstu odręcznego. Bardzo często, gdy piszemy coś, naturalne jest to, że nie staramy się trzymać bardzo prosto rysika. Większość moich notatek przynajmniej jest napisana pod kątem. Taka notatka jest trochę mniej czytelna, ale można skorzystać z funkcji wyrównywania tekstu. Wtedy telefon automatycznie, korzystając z inteligencji sztucznej wbudowanej w to urządzenie, wyrówna tekst do poziomu. Oczywiście oprócz funkcji znanych już z poprzednich wersji linii Note, takich jak zamiana tekstu odręcznego na pismo maszynowe, zostaje jeszcze bardziej rozbudowana. Mianowicie, gdy napiszemy coś za pomocą klawiatury ekranowej, mamy tekst maszynowy, równocześnie możemy dopisywać też notatki odręczne. Kolejna ciekawa funkcja to nagrywanie notatki głosowej i wszystko to, co narysujemy lub zanotujemy podczas naszego przemówienia, zostanie zsynchronizowane i w trakcie odtwarzania później takiego nagrania pokazuje się również na ekranie. Pozostała funkcja notatnika to również konwertowanie tekstu odręcznego na pismo maszynowe, ale tym razem rozbudowaliśmy notatnik Samsunga o dodatkowe funkcje. Pierwsza z nich to synchronizacja na żywo.
W czasie rzeczywistym, mniej więcej co 12 sekund, wszystkie notatki są synchronizowane przez chmurę firmy Samsung. Dzięki temu na wszystkich pozostałych urządzeniach, takich jak komputer osobisty czy też tablet, notatka jest na żywo uzupełniana o treści, które tam wprowadzamy. Bardzo wygodną opcją jest eksport do najpopularniejszych formatów notatek, takich jak Microsoft Word. Tym razem również możemy od razu notatki wysłać do programu PowerPoint i stworzyć gotową prezentację. Jeżeli tworzymy dużo notatek, dużym ułatwieniem będzie zarządzanie notatkami i tutaj oferujemy rozbudowaną strukturę, jeżeli chodzi o tworzenie katalogów, oznaczanie notatek, tagowanie, a jak również potrzebujemy znaleźć w gąszczu tych informacji konkretną notatkę, bardzo łatwo możemy skorzystać z wyszukiwarki, która również będzie wyszukiwać wśród notatek odręcznych. Rysik z Note20 to nie tylko urządzenie, które służy nam jak długopis do notowania, ale również może służyć jako pilot do sterowania telefonem. Tym razem gesty, które sprawiały, że mogliśmy sterować pewnymi funkcjami telefonu, takimi jak aparat, zmiana stron, pokaz slajdów albo chociażby sterowanie muzyką czy filmami, zostaje rozbudowane o dodatkowe gesty. Tym razem mogę wykonać takie gesty strzałki w górę, co sprawia, że przechodzę do głównego ekranu. Mogę cofnąć się, wykorzystując gest strzałki w bok, a chociażby gest takiego zygzaka sprawi, że zrobię zrzut ekranu i od razu mogę zanotować jakieś informacje na takim JPEG-u. Te możliwości oczywiście możemy adaptować do naszych potrzeb. Gesty są programowalne. Telefon nawet jeżeli jest w pewnej odległości od nas albo jest podłączony do zewnętrznego monitora, sprawia, że mamy w ręku również bardzo wygodnego pilota, którym możemy zarządzać telefonem. Świetna funkcja do wykonywania chociażby zdjęć. A skoro mówimy o zdjęciach, to opowiem teraz o aparatach. Obydwa modele posiadają potężne aparaty, ale pomiędzy większym a mniejszym są pewne różnice, które widać na pierwszy rzut oka. Aparat fotograficzny w Note20 Ultra wystaje troszeczkę bardziej poza obudowę, ale to ze względu na to, że tutaj została zastosowana potężna matryca o ogromnej rozdzielczości 108 megapikseli. Jest tutaj podobna technologia jak w S20 Ultra, która sprawia, że po zmroku telefon może wykonywać zdjęcia bardzo wyraźne, bardzo czyste dzięki technologii Nona-Binning, która sprawia, że 9 sąsiadujących ze sobą pikseli tworzy jeden duży piksel, który przetwarza ogromną ilość światła. To sprawia, że zdjęcie zrobione po zmroku, nawet jeżeli my nie dostrzegamy szczegółów, wychodzi bardzo czyste, bardzo wyraźne i dużo więcej można zobaczyć na wyświetlaczu telefonu.
Oprócz tego w tym telefonie największa matryca to 64 megapiksele. Tutaj, jak wspomniałem, 108 megapikseli. W mniejszym modelu mamy trzykrotny zoom bezstratny. Większy model natomiast został wyposażony w dodatkowy obiektyw z pięciokrotnym zoomem peryskopowym. Zoom hybrydowy bezstratny to dziesięciokrotny, a więc dużo większe możliwości w większym modelu. Dodatkowo większy model posiada pewną nowość, to jest laserowy autofokus. To jest taka duża zmiana w stosunku do poprzednich modeli, chociażby z linii S, która sprawia, że dużo szybciej autofokus reaguje na zmianę położenia, na zmianę oddalenia od obiektu. Dzięki temu dużo szybciej łapiemy ostrość, co może przydać się przy wideofilmowaniu. I tutaj kilka nowości i ciekawostek. Dotyczą one obydwu modeli. W obydwu modelach pojawia się tryb filmowania Video Pro. Do tej pory w smartfonach stosowaliśmy gest uszczypnięcia, który sprawiał, że mogliśmy powiększyć lub oddalić kadr. Nie zawsze wychodziło to płynnie i nie jest to do końca takie wygodne. Tym razem, jeżeli chcemy oddalić lub przybliżyć, służy do tego specjalny suwak i dzięki przesunięciu palcem możemy wybrać albo dużo szybsze, dużo bardziej dynamiczne powiększanie lub oddalanie, lub możemy to zrobić bardzo powoli, ze stałą prędkością, co zdecydowanie poprawi walory naszego filmu. Kolejnym bardzo ciekawym elementem jest możliwość wybrania źródła dźwięku. Tym razem w wygodny sposób mogę przełączać się pomiędzy mikrofonami. Mogą to być mikrofony telefonu, mogę wybrać mikrofony z przodu, mikrofony z tyłu albo wszystkie mikrofony urządzenia. Mogę wybrać nagrywanie dźwięku z opcjonalnie podłączonych słuchawek Bluetooth, na przykład Galaxy Buds Live lub innych. A jeżeli mam podłączony mikrofon przez port USB, również mogę wybrać go jako dodatkowe źródło nagrywania dźwięku. Co więcej, mogę sterować również wysokością, podbiciem dźwięku w zakresie 12 dB. Tym wygodnym suwakiem mogę przesunąć tutaj i obniżyć dźwięk lub go lekko podbić. Tak jak jest to mniej więcej w profesjonalnych kamerach. Natomiast jeżeli już nagrywamy filmy w trybie profesjonalnym, to warto, żebyście wiedzieli, iż obydwa modele pozwalają nagrywać filmy w ogromnych rozdzielczościach 8K, ale oprócz tego również w proporcjach kinowych 21:9. A dla tych, którzy lubią nagrywać wydarzenia sportowe, jest jeszcze jeden tryb nagrywania z prędkością 120 klatek w rozdzielczości Full HD. To sprawia, że żaden szczegół nam nie umknie, że obraz będzie bardzo wyraźny i będzie dokładnie widać wszystkie detale.
Jedną z bardzo ciekawych i unikatowych funkcji, jeżeli chodzi o smartfony Samsunga, która również znajduje się w modelach Note20 i Note20 Ultra, to Samsung Dex. Tryb desktopowy, który sprawia, że telefon można wykorzystać jak komputer. Note20 i Note20 Ultra oferuje tryb bezprzewodowy. To znaczy, że wystarczy mieć do dyspozycji telewizor, Smart TV albo jakikolwiek odbiornik z urządzeniem Miracast, aby móc połączyć się praktycznie jednym kliknięciem. Pojawia się tryb desktopowy, taki jak w komputerze. Mamy do dyspozycji pulpit z ikonami, dolny pasek z informacjami, gdzie możemy wybierać źródło dźwięku, sięgnąć do wszystkich aplikacji. Telefon natomiast może służyć jako wirtualny touchpad, klawiatura. Możemy również podpiąć zewnętrzne akcesoria, takie jak klawiatura czy myszka na Bluetoothie, aby wygodniej pracować. Mogę w ten sposób korzystać chociażby z pakietu Microsoft Office, aby uruchomić program Excela, PowerPointa, wygodnie przeglądać zdjęcia, oglądać filmy, a w trakcie, gdy korzystam z tych funkcji, mogę wykorzystać również ekran telefonu jako dodatkowy element, który sprawi, że na przykład zanotuję wszystko to, co obejrzę na dużym wyświetlaczu. W ten sposób, podpowiem, można korzystać również z gier i cieszyć się rozrywką na ogromnym ekranie. Obydwa telefony są wyposażone w świetnej jakości matrycę Super AMOLED o bardzo dużej jasności, dużej czytelności, chociażby w słońcu. Różnicą pomiędzy jednym a drugim ekranem, oprócz wielkości wyświetlacza, jest również fakt, iż mniejszy model posiada matrycę o częstotliwości działania 60 Hz, jak w tradycyjnych smartfonach. Większy model natomiast został wyposażony w nową matrycę, która może pracować nawet z częstotliwością 120 Hz. Tym razem matryca może pracować w trybie adaptacyjnym. Dzięki temu telefon będzie dopasowywać się do funkcji, z których korzystamy. Jeżeli uruchomimy grę, ekran będzie pracować z częstotliwością 120 Hz. Jeżeli oglądamy film, częstotliwość może zostać obniżona do 24 lub 30 klatek na sekundę, a gdy czytamy jakieś wiadomości, informacje albo chociażby książkę, to częstotliwość ekranu może wynosić od 1 do 10 Hz, co bardzo korzystnie wpływa na oszczędzanie energii. Obydwa telefony zostały wyposażone w aplikację Game Launcher, która sprawia, że gra będzie działać z pełną wydajnością, dzięki czemu rozrywka będzie czystą przyjemnością.
Istotnym elementem jest bateria. Note20 Ultra ma baterię o pojemności 4500 mAh. Mniejszy Note natomiast posiada również duże ogniwo 4300 mAh. Obydwa urządzenia mają wsparcie dla super szybkiego ładowania przewodowego 25 W, również bardzo szybkiego ładowania bezprzewodowego 15W, a obydwa modele, podobnie jak inne flagowe urządzenia Samsung, posiadają technologię ładowania zwrotnego, dzięki czemu używając takich akcesoriów jak bezprzewodowe słuchawki lub smartwatche, nie musimy martwić się o brak ładowarki i w każdym momencie akcesorium można doładować z baterii telefonu. W tym materiale wideo starałem się pokazać Wam najważniejsze, najbardziej ciekawe rzeczy, które znajdują się w modelach Note20 i Note20 Ultra. Ale jak widzicie, bez względu na to, czy wybierzecie mniejszy czy większy telefon, obydwa urządzenia dają ogromne możliwości. Zarówno w takim codziennym użytkowaniu, gdy korzystamy z rysika, bez względu na to, czy pracujemy, czy notujemy, czy też korzystamy z rozrywki, potężne aparaty, które dają ogromne możliwości, a samo urządzenie również w wielu elementach, w wielu aspektach potrafi zastąpić komputer osobisty. To sprawia, że tak naprawdę potrzebujemy tylko naszej kreatywności, a możliwości wykorzystania tych urządzeń są ogromne.